Siema, z tej strony Złoty. Dawno żeśmy się nie widzieli. Wybaczcie, że w takich warunkach innych, no ale znalazłem parę minut dla siebie. Jak to się mówi, na drobniejsze przyjemności, z testowaniem, z nauką, ze wszystkim w zasadzie, z czym można to określić. Co tam u mnie? <laughs> Jakby co powiedzieć. No dużo się działo. Także ze zdrowiem też było słabiej, bo mnie ścięło tak 3 tygodnie temu, że nie wiedziałem, jak się nazywam. Działa dobrze. Udało mi się pozałatwiać parę spraw. Także no. A przy okazji trochę przyjemności z fotografii. Idziemy trochę poszukać plenerów. No, także więc czekajcie, bo muszę punkt ciężkości jakoś go złapać. O, tu jest. No, początek jesieni. Człowiek zdrowy, chociaż przyznaję, że to jest bardzo piękny okres. Ale jeszcze, żeby tak było z 20 stopni, tak z 2 tygodnie później. O! To by tu wszystko dookoła byłoby w czerwieniach, żółciach. O, matko, no to jest pięknie. To jest jeden z najpiękniejszych parków w moim najkochańszym mieście, w którym pochodzę, z którego pochodzę, czyli w Głogowie, na Dolnym Śląsku. No i mam chwilę możliwości poszukania sobie, że tak się wyrażę, pleneru. Także dajcie mi chwilę, ale widzicie, trzeba się, ustawiam się do tego. Nie wiem, jak mi wyjdzie. Będziemy patrzeć. Przyznaję bez bicia, że to szkło 50 Pentaxa jest rewelacja.
I pyk, strzał zrobiony. Ach, dobra, na czym to ja skończyłem? No, ze zdrowiem bywa różnie, ale każdy ma takie, jakie ma. A mnie się ostatnio trochę przychorzało. Nie wiem, co to było. Już od parę osób słyszałem, że mogłem mieć koronę, bo straciłem węch. Ja mówię, jakbym miał koronę, to byście i wy byli chorzy. No. Prawda jest taka, jak się naćpacie pseudoefedryny, żeby wam z nosa nie leciało, no nie ma bata. Czujecie, tracicie smak i powonienie. No ja czekałem aż chyba tydzień, żeby to zeszło ze mnie. No ale także powoluśku do przodu. No, ale pięknie rysuje. Także widoczki niebanalne. Mniej więcej coś takiego. Powiem Wam, że brakuje mi 28 mm kąta. Mam upatrzony jeden 28 na swojego K1000. Bardzo fajny aparat. Muszę Wam powiedzieć, że mam dwa takie w tej chwili, dwie lustrzanki. Jedna to jest właśnie ten 30-paroletni Pentax K1000. On myślę, że on może mieć około 30 paru lat, bo po czym to się poznaje. Widzicie ten napis tu? On jest właśnie z fabryki Asahi z Japonii, a później on był chyba klepany albo w Hongkongu, albo na Tajwanie. Nie chcę was skłamać. I ten jest Japończyk, ale do czego zmierzam? O, prześwietliłbym. No jest igła. Do czego zmierzam? I mam Nikona, nie Nikona, Canona EOS 3000N. I muszę Wam powiedzieć jedno. Tamten jest automat po 2000 roku, fajnie, bo ma programy półautomatyczne z presetami, jest czysty automat, manual, no jest rewelka. Ale na tamtym mam obiektyw 28-90, 8, 80 czy 90.
I powiem wam tak. W pierwszej kliszy miałem, jak nim wystrzelałem, miałem 4 przestrzały z ostrością. Z tego wywołałem zdjęcia. Czysty manual, tu nie ma nic, tylko ma dwie bateryjki do światłomierza w sobie. Dwa zdjęcia przestrzelone. Dwa. To jest, kurde, to się w pale nie mieści po prostu. Tutaj. Klas. Mam jeszcze do zrobienia około do klucznika. O, 8 zdjęć. Ale dobra, do meritum, bo my tu pitu pitu, 8 minut minęło, a generalnie nic z tej rozmowy nie wychodzi, więc do sedna. Pochodziłem trochę z tym moim plecaczkiem i muszę co wam powiedzieć. Jest wygodny, jest naprawdę wygodny. Kurde, fajna menda. Naprawdę jest spoko. Uwaga na krecika. O, trochę grząskawo, ale spoko. Wyrównamy co nieco. No, zrobimy dwa zdjęcia. Mniej więcej będzie to tak wyglądało. To, co mam w zamiarze, w zamyśle. Dobra. Pal 6, ale to się może uda. No. A następne wyjdzie coś takiego. Pyk. Dobra. No to idziemy dalej. No i wracając do plecaka. Trochę z plecakiem połaziłem. No muszę powiedzieć, że na plecy to jest spoko, jest naprawdę wygoda. Nie wiem jak w deszczu, Ale myślę, że dałby radę. Impregnat kupiłem, mam w domu, także to można dzisiaj za 10 zł ten impregnat sprayu kupić, kurde, i zaflajstrować go, że tak się wyrażę. O, tego się nie spodziewałem. Czegoś takiego. No to będzie chyba jedno z moich najlepszych zdjęć takich. I co wam muszę? 50 mm z tej odległości, gdzie stoję, to obcina to i obcina to. Zostaje tylko tu, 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 tu. Jeżeli pytacie, to ale ten zegar, no kurde, powiem, że tak stoi, ale to naprawdę jest fajny widok z tego. Musiałem aż drugi raz, bo świetne ujęcie wychodzi. Ta 50 jest po prostu c'est magnifique. Jak dla mnie. Nie, tą głowicę muszę się nauczyć ustawiać z jakimś tam oporem. Czekaj na zdjęcie. Wiem, już do Was wracam. Jedynie co to muszę się tak naprawdę, co w manualu trzeba się nauczyć, <laughs> jest przewijanie filmu. <laughs> Także jest... Ile tutaj mamy? O kurde, to już końcówka. Zostały mi 3 zdjęcia w porywach. No ale i tak bywa.
O. Muszę sobie kupić nowy film. To mi się stary kończy. Ile mamy? 35. zdjęcie. Jeszcze dwa. I zwijamy filma. W sumie, jakby się udało, dzisiaj jest środa, to bym wysłał te dwa filmy do wywołania. Dobra, na razie kończymy nagrywanie.